Czy koncept chce spotować? Ja też chcę kolego spotować. Ja mam idealny zestaw pod spota, proszę. Mm, będziemy dublować krzak. Będziemy dublować krzak. Ja tego nie odpuszczę. O kurwa. Kurwa! Koncept mnie zaświecił. Dokładnie tu. Przy... Taki był moment, gdzie on stąd mógł mnie zaświecić. Dlatego... A wjechałem przez to, że on tak stał. Bo jakbym wjechał od tej strony... No dobra, to nie wiem, kto mnie świeci. Ale wiem, że mam przejebane. Nie wiem, kto mnie zaświecił. Nie wiem, na środku oni mają jakiegoś T V P K, czy o chuj tu chodzi? Tutaj jest T V P K? No T V P K strzela do mnie. Nic nie mogę zrobić. Nawet nie wiem, czy mogę stąd uciec. Ja pierdolę. Wkurwiam się. Bo jest chujnia z grzybnią.
Zobaczysz, co robi Kamil?
Kurwa, nie wiem, kiedy znikam, kiedy nie znikam. To jest pojebane! Nie wiem, w którym momencie znikam ze spota i kto mnie spotuje. No chyba nie. Spróbuję sobie podjechać tu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak wjadę w krzak, to jest G G. Zaświeciłem już grilla. O kurwa, Udes mnie zaświecił. O kurwa. No to nie będzie najlepszy początek. Zaraz Udes przestanie już mnie przez to spotować, Udes. No kurwa! Kawałek wychyliłem się z tego krzaka i mnie zaświeciło. Jakbym stał w krzaku, patrzcie, ile mam po spocie. A, co? Jakbym stał tutaj przez tą przestrzeń dostałem spota. Jakbym został, byłoby dobrze. Którego nie trafiłem.
Tego Isa, nie wiem, nasz tor to jest jakieś czołgi, mogłyby tak fajnie wyciągać. Ale boję się Batchata, że on tu mi wiedzie. No jest kurwa wcelowane. Nie wiem, co ja mam zrobić teraz. Ja w szoku jestem. Nie wiem, co ja mam zrobić. Próba ucieczki może się skończyć bardzo źle. Tu niby spotuję te czołgi, ale nikt nie strzela. Miał automatyczną gaśnicę. <laughs> Nie no. To był strzał na ślepo. To był strzał na ślepo od C C. Teraz to w ogóle ten Batchat może mnie dojechać. Nie trafiłem. O dobra, jest na strzał. Chociaż coś. Kurwa, jeden jebany błąd! Wszystko w pizdę teraz. <sighs> Chyba A M X mnie cały czas musiał świecić. Je... No kurwo! A ja już chciałem tylko oddać jeden strzał i już się nie wychylać, no. O jeden strzał, kurwa, zawsze za dużo. Nie wiem, skąd oni się zawsze biorą, że przebijają, trafiają. Skąd to się, kurwa, bierze?
Och, jak to... No nie, E B R mnie zaświeci teraz. Może powinienem w E B R był strzelić. Kurde, E B R by zginął teraz, gdybym do niego strzelił, a nie do Badgera. A Badger... No kurwa, jaja sobie robicie, że będziecie lightami, które są dwa, trzy strzały. No i on mnie zabije. Albo Arta, ty. Pomóż mi Udesem, proszę. Chodź. Ta setka się tu wychyli. Nie, on ucieka. Co zrobi Testolight? No i... I po chuj tak chcesz na mnie wychylać, to jak zginiesz za takie coś. Po co ci to? No i kurde. No chciałbym zaświecić koncepta, ale nie wiem jak. Dopiero od Leoparda. Hmm. No to po mnie chyba. No to na razie widzowie, trzymajcie się, miłego dnia. Wieczoru, siema. Pa, pa. No został full pod spota. A M X jest tam. Dużo tedeków będzie snajpić. Dobra, jadę.
O kurde. Serio? No to dojechałem. Tyle wam powiem. Nie! Kurde, chwila nieuwagi. Nie widziałem, że mogą mnie strzelić. Uuu. Niedobrze. O, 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 o. No kurwa! Dlaczego? Ten jak pancer nie może pojechać bliżej tego dwa siedem siedem. Skąd ja miałem wiedzieć? Co? Skąd ja miałem kurwa wiedzieć jeszcze tego dwa siedem siedem? Ja pierdolę. Ja dokładnie wiem, co się wydarzy. Ja wiem, że oni tu będą wyjeżdżać. Wiem, że pozycja stąd będzie fajna, żeby zrobić ogień krzyżowy. Ale ja zawsze chuj w dupę jest mi robiony, no. Bo się pojakaże, kurwa, czołg oczywiście z alfą tysiąc i popsuje mi całą gierkę teraz. Jeszcze jakby tam była lodówka, to byłby hit. No. Bo po co, kurwa? Ja pierdolę! No kurwa! Skapowali nas, no! I patrzę, solo wyjechał na mnie i całe kilka bitew w dupę. Dobra, ja tu stoję, spotuję, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co jest? Kurwa, no! Ho, ho! Musi tu być A M X trzynaście sto pięć z, w tym krzaku, no. Nawet nie strzeliłem ani nic. No nie, no ten A M X teraz mnie zaświecił tutaj i ja mogę... Nie wiem, no jeden A M X mi popsuł, kurwa, całą bitwę. No dwa zagrania z rzędu. Tu się wychylił i tam się wychylił. Ja pierdolę.
No co ty robisz? No, oczywiście. Hm. O co chodzi w tej bitwie? Cover me, please, team. O kurczę, pieczony. No M sześćdziesiąt... No jak mi nie losuje, no! Kurwa, ile oni mają jaj, żeby przyjechać sobie tak, jak my mamy tu trzy czołgi? Patrzcie na to. Mamy lodówkę, fosza, obiekta i oni sobie z tego narożnika na spocie wyjeżdżają sobie stąd i nic nie zbierają i wjeżdżają do środka. Ja pierdolę.